Konserwa.
Tam.
I piwo. Z czym się łączy? Co mamy pan
Dzień dobry, moglibyśmy przeszkodzić? Robimy taki szkolny projekt na temat wolontariatu. Moglibyśmy zadać dwa pytania?
A tu byłeś, panie, tak wiem.
A to taki inny.
To też z tego zrzeszenia, nie?
Nie, nie, my robimy projekt szkolny.
A prosimy o jakieś pytanie.
Tak, pierwsze pytanie mamy. Czym dla Pani jest wolontariat? Jak by Panie zdefiniowały wolontariat?
Niesienie pomocy, ja tak osobiście myślę. Osobom potrzebującym, cierpiącym, w ogóle ludziom potrzebującym drugiego człowieka, żeby nawet porozmawiać, potrzymać za rękę, tak mnie się wydaje osobiście.
A takie drugie pytanie, jakie cechy powinien mieć wolontariusz?
No, ogromną cierpliwość na pewno. No, potrafiący współczuć ludziom, wysłuchać drugiego człowieka. To jest też tak ważne, bo on się musi skupić, pomimo że sam może być tego dnia nieszczególnie dysponowany, prawda? Ale musi się skupić, wysłuchać tego drugiego człowieka. Takie mnie się w tej chwili narzuca taka odpowiedź na pytanie.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Możemy zadać dwa pytanka?
Nie, nie.
Dzień dobry, przepraszam, moglibyśmy przeszkodzić? Robimy taki projekt szkolny na temat wolontariatu.
Nie.
Chcielibyśmy też? Możemy przeszkodzić? Robimy taki projekt szkolny na temat wolontariatu. Chcielibyśmy zadać dwa pytania.
Ale do kamery?
No,
A tak jakoś nie można z cenzurą?
będzie przeszkadzało?
No. A jakie to mają być pytania?
Pierwsze, jak byście zdefiniowały wolontariat? A drugie, jakie cechy powinien mieć wolontariusz?
Aha. A to bardzo ważne jest?
No, robimy taki projekt szkolny.
A jaka szkoła?
Czwarte, jest już ponad 4.
No, to no nie wiem. Musi być bezinteresowny. No, dokładnie. I on nie musi to robić sam, z własnej woli. Musi czuć potrzebę pomocy.
A czym jest wolontariat według Was?
Bezinteresowną pomocą.
Dziękujemy. Szkolny na temat wolontariatu. Chcielibyśmy zadać dwa pytanka.
To znaczy my już byliśmy tam z koleżankami wcześniej.
Ale to co innego. Pierwsze pytanie, czym według Was jest wolontariat?
Wolontariat? Jest pomocą dla dzieci i ludzi, którzy oczekują tej pomocy.
A jakie cechy powinien mieć wolontariusz?
Powinien być przede wszystkim bezinteresowny.
Szczere, uczciwe. Nie oczekiwać zapłaty. Tak jakby.
Dziękuję bardzo. Proszę. Czym
Aha, pomagają, tak?
dla Pani właśnie jest wolontariat?
No dobrze, no pomoc komuś pomagać, to bardzo dobrze.
Co jeszcze?
Czyn. Bardzo dobry, szlachetny czyn.
A jakie powinien mieć cechy wolontariusz?
Powinien być?
Dobry. Nie będzie zły, to nie będziemy nad tym. Jak to się mówi? Wolontariuszem, tak? Nie umiem wymówić. No. Pomyliłam się.
Dziękujemy.
Chcieliśmy zadać Państwu dwa pytania.
To znaczy?
Znaczy pierwsze pytanie, czym według Państwa...
No idź, idź.
Czym według Pana jest wolontariat? Jak określa Pan to pojęcie?
Wolontariat, no to jak określam pojęcie, no. Pieniądze jakieś zbierają na jakieś dzieci, tak? Chore, czy znaczy zależy na jaki cel, nie?
Czyli według Pana wolontariat to zbieranie pieniędzy.
No, dla potrzebujących, nie? Dla potrzebujących dzieci, na przykład z chorobami. No, moim zdaniem, nie?
A jakie cechy według Pana powinien mieć wolontariusz?
Wolontariusz? No związany, nie wiem, z jakiś, nie wiem, opiekuńczy, jakiś taki miły dla przypuśćmy, jak chce dzieciom pomagać, czy kimś tam wolontariusz, no to musi być miły, uprzejmy, no z ludźmi tam. Podejście, stosunek do ludzi musi mieć. No lipa, nie?
Dziękujemy. Dobra. Lipa, nie? Do pani? Chyba. A to nie wiem, czy nie zaczepiliśmy już. Chyba tak. Do dziewuch? Idziemy do dziewuch, może dziewuchy nam pogadają. Cześć dziewczyny!
Robimy projekt do szkoły. Chcieliśmy, żeby Pani odpowiedziała nam na dwa pytania.
Może dziewczyny.
Ale o co tam? Jeszcze raz pytanie.
Robimy projekt do szkoły. I chcieliśmy byśmy, aby Pani odpowiedziała nam na dwa pytania. Czym według Pani jest wolontariusz? Wolontariat, przepraszam.
No to jest coś pięknego. To jest poświęcanie swojego czasu.
A jakie cechy według Pani powinien mieć wolontariusz?
Przede wszystkim powinien być życzliwy, powinien kochać siebie, życie. Powinien poświęcenie miarką dlatego będzie cokolwiek.
Dziękuję.
Chyba się wszystko... Tak jest zawsze dźwięk taki... No. Mhm. Dobra, tak się włącza.
Proszę panią. Proszę, możemy zająć chwilkę?
Nie mam czasu.
Dobra, jeszcze jedna osoba.
Do dziewczyn?
No można tak.
Czy dziewczyny, możemy zadać kilka pytań? Jak byście zdefiniowały?
No to jest bezinteresowne pomaganie ludziom, biednym albo zwierzętom.
Popieram.
Coś dziewczyny by dodały może?
Raczej nie.
A jakie cechy powinien mieć wolontariusz?
No na pewno powinien być obowiązkowy i musi mieć chęci przede wszystkim.
Jaki powinien być?
Motywacja.
No.
Dziękuję.
Dziękujemy.